Let's go.
Słuchajcie, już w tę środę ruszają zapisy na nasz nadchodzący turniej.
Ale jaki turniej?
No, na ATP 2.5 No Pressure.
A co to jest ATP?
Nie wiesz, co to jest ATP? ATP to jest pierwszy projekt kompetytywnego airsoftu w Polsce.
O kurczę, no ale to co? Kto będzie grał? Gdzie będziemy grać?
No, grają zawodnicy z całego kraju, u nas na hali w Mysłowicach tym razem, na hali Mosiru, gdzie już 29 listopada się ze sobą spotkają ci zawodnicy. No i zagrają i będzie można to zobaczyć.
Mi się wydaje, że super, ale to co? Widownia jaka? Tylko online'owa? Tylko stream?
Nie no, stream streamem, ale będzie widownia na hali, bo to jest hala sportowa, czyli każdy może wejść, każdy może zobaczyć.
Hala będzie w pełni zabezpieczona, nie ma możliwości, żeby widownia dostała, oberwała kuleczką.
No oczywiście, BHP jest przede wszystkim.
Let's go.